Siemka ludziska, witajcie na kanale BROT Reaguje i dzisiaj, słuchajcie, chciałbym obejrzeć sobie gameplay z nowego, nowej broni, nowego shotguna. Lever Action Shotgun. Także on jest dość mocnym, no, mocną bronią. Zresztą zobaczcie sobie na gameplay. Link do źródła macie w opisie. Zostawcie lajka, jeżeli wam się odcinek spodoba. Nie zmuszam. No i kod BROTTV w sklepie Epic Games i Fortnite w ogóle. O kurde, ale gościu go rozsadził, matko święta. A tu snajperka jest i karabin. Ale ja chcę zobaczyć ten shotgun w akcji. On jest pewnie jak każdy shotgun dobry na bliski dystans, nie? Fortnite Cookies w ogóle ten kanał, którego ten gameplay oglądam z, tej, z tego shotguna. O kurde, ładnie tu mu sprzedał heada. <laughs> Nieźle się biją. Uuu, rozsadzili go, kurde. Speak. Okej, czyli to jest ten, to jest legendarny? Czekajcie, bo, bo ja jakby mm, widzę tutaj, ale tu jest epicki, a jest. Jest też legendarna wersja, dobra, no to okej. Niechaj i tak będzie. Czemu on się tak zabudowuje? Tu ma jakiegoś człowieka czy coś? Aha, okej. Rzeczywiście. Kurka, ale osiemdziesiąt osiem obrażeń zadał ten shotgun. Wow. O kurka, pięćdziesiąt pięć. To musiał w głowę go trafić, powiem wam szczerze, ale ten shotgun jest mocny. Ja się tak nie znam na, na Fortnite, ale wydaje mi się mocny ten shotgun. O kurde, ale przywalił. To jest ta nowa postać, nie? Znaczy skórka, wygląd postaci nowy. sześćdziesiąt cztery przywalił. No, wydaje się spoko. Wy już graliście tym shotgunem? Ciekawe, dajcie znać w komentarzu. G G's. Tutaj chyba zginie, nie? Ten gość. <laughs> O Jezu, sekunda mu została. No nic, moi drodzy, link do źródła macie w opisie. Dziękuję wam za uwagę. No i powiedzcie, co sami sądzicie o tym shotgunie. Do zobaczenia.